Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu kio dwadzieścia cztery kropka org. Proszę Państwa, dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy ciekawy vlog dla przystępujących. Mianowicie sytuacja jest następująca. Krajowa Izba Odwoławcza badała sprawę dotyczące, dotyczącą przedmiotowych środków dowodowych. Co to jest, kiedy można je złożyć, dlaczego ich niezłożenie powoduje odrzucenie oferty. Mianowicie Krajowa Izba Odwoławcza dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpatrywała sprawę dotyczącą właśnie złożenia przedmiotowych środków dowodowych. Jak Państwo zapewne pamiętają, w ustawie Prawo zamówień publicznych mamy wykreślone, określone dokładnie, co to są te przedmiotowe środki dowodowe i kiedy należy je składać. Najczęściej składa się je z ofertą, ale można je również uzupełniać bądź dodatkowo składać na wezwanie zamawiającego. I najważniejsze to to, że te przedmiotowe środki dowodowe mają dotyczyć opisu przedmiotu zamówienia, czyli potwierdzać, że nasze produkty są zgodne z tym opisem. Również mogą dotyczyć kryteriów oceny ofert i też takie przedmiotowe środki dowodowe mogą być składane. Co do zasady, zamawiający oczekuje, że te przedmiotowe środki dowodowe zostaną złożone wraz z ofertą, żeby nie musieć dodatkowo przedłużać postępowania o wzywanie do uzupełnienia, czy też o jakieśkolwiek wyjaśnienia. I tutaj e, warto wskazać, że to prawem zamawiającego jest, żeby wpisać do e, specyfikacji warunków zamówienia, że na przykład te przedmiotowe środki dowodowe będą mogły być uzupełnione. Bo jeżeli tego nie wpiszę, to wtedy e, zamawia-, zamawiający oczekuje, że wykonawca złoży te przedmiotowe środki dowodowe wraz z ofertą. Więc zamawiający często postanawiają, żeby te przedmiotowe środki dowodowe jednak mogły być uzupełnione, żeby dopuścić większą rzeszę wykonawców, żeby można było wybierać z ofert. I tutaj te przedmiotowe środki dowodowe będą mogły być uzupełnione. W specyfikacji warunków zamówienia takie prawo do uzupełnienia i do wezwania do uzupełnienia tych przedmiotowych środków dowodowych musi zamawiający określić. Jeżeli określi, że będzie to mógł wezwać, to wtedy jak najbardziej możemy mieć taką sytuację. Jeżeli takie wezwanie zostanie wystosowane, to musi być określony termin. Znowu, ustawa Prawo zamówień publicznych nie mówi, o w jakim terminie takie przedmiotowe środki dowodowe muszą być uzupełnione. Natomiast zamawiający wyznacza taki termin, żeby był zarówno realny, ale żeby był też dogodny dla wykonawcy, żeby po prostu uzyskać te przedmiotowe środki dowodowe. Bo jaka jest konsekwencja ich niezłożenia? No odrzucenie oferty.
W związku z tym faktycznie, jeżeli mamy takie przedmiotowe środki dowodowe składane na wezwanie, to wtedy należy je złożyć. Pamiętajmy o tym, że często wykonawca chciałby złożyć wyjaśnienia i tutaj zamawiający ma prawo wezwać do złożenia wyjaśnień dotyczących tych przedmiotowych środków dowodowych, natomiast nie może to być sytuacja, w której będzie na, w przypadku wyjaśnień na przykład składał wykonawca dodatkowe te przedmiotowe środki dowodowe, czyli te wyjaśnienia nie mają charakteru uzupełnienia środków dowodowych, tylko wyjaśnienia ich treści, potwierdzenia, że one potwierdzają, że spełnia się warunki zamówienia, czy też kryteria oceny ofert. Proszę Państwa, przedmiotowe środki dowodowe to bardzo ważny element w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego, bo potwierdza, że spełniamy wymagania. A zatem pamiętajmy, że jeżeli w specyfikacji znajdą Państwo zapis, że można uzupełniać, to będziemy mogli te przedmiotowe środki złożyć później. Natomiast jeżeli tego zapisu nie ma, to przedmiotowe środki dowodowe należy złożyć wraz z ofertą. Ich niezłożenie powoduje odrzucenie oferty. Pamiętajmy zatem, że Krajowa Izba Odwoławcza rozpatruje takie sprawy i jednoznacznie interpretuje te przepisy. Szołajski Legal Group od wielu lat prowadzi postępowania przed Krajową Izbą Odwoławczą, pomaga przedsiębiorcom wygrywać przetargi, więc jeżeli mają Państwo w tym zakresie jakieś pytania, czy chcieliby skorzystać z naszej pomocy, to zapraszamy do kontaktu. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.